W weekend częstochowskie podziemia pizzerni Mega Pizza zmieniły się w salon wirtualnych gier, a wszystko za sprawą turnieju K sześć Mega Cup, który zorganizowali miłośnicy Pro Evolution Soccer dwa tysiące dziesięć.
W roli głównej Pro Evolution Soccer, rocznik dwa tysiące dziesięć. W pozostałych rolach trzydziestu dwóch graczy z całego Śląska, którzy przez kilka godzin walczyli o nagrody w turnieju K sześć Mega Cup, równolegle na trzech stanowiskach na konsolach PlayStation trzy. Łącznie rozegrali blisko czterdzieści osiem meczów.
Rozgrywki wyglądają podobnie jak Mistrzostwo Świata. Najpierw jest faza grupowa, z fazy grupowej, w fazie grupowej gra czterech zawodników, wychodzą, wychodzą dwie drużyny i tak jak normalnie Mistrzostwo Świata jest drabinka pucharowa, gdzie na samym końcu jest wyłoniony zwycięzca.
Dla niewtajemniczonych Pro Evolution Soccer to seria gier komputerowych symulujących rozgrywkę piłki nożnej, wydawana od dziewięćdziesiątego szóstego roku, początkowo pod nazwą International Superstar Soccer, w Japonii oraz poza Europą znana jako Winning Eleven. Dla miłośników gier komputerowych i uczestników K sześć Mega Cup numer jeden w klasyfikacji.
Jest to najlepszy symulator piłki nożnej, jaki kiedykolwiek powstał na świecie, moim zdaniem.
A jak długo grasz?
<laughs> Jak długo gram? No, z, gram od pierwszej części.
To jest odzwierciedlenie prawdziwej piłki nożnej. Y, Są podobne taktyki, zagrania i po prostu y, laik, że tak powiem, no nie ma szans w tą grę, bo jednak trzeba mieć pojęcie.
W tej grze ważne jest, by dobrze się bawić i tworzyć coś, co śmiało można by nazwać społecznością graczy. A ci spotykają się nie tylko przy okazji takich zmagań, ale także poza turniejem.
My jako organizatorzy to mieszkamy niedaleko siebie i, i, jesteśmy, i po prostu no, spotykając się, e, grywamy w tą grę, ale no to w, w, domo, w domowych warunkach czasami się zdarza, jak jest lato czy coś, powiedzmy zagrać na dworze, gdzieś wystawić jakiś telewizor na dwór, postawić grilla dookoła, przychodzą znajomi, jest fajna zabawa.
Organizatorzy turnieju liczą, że doczeka się kontynuacji i na stałe zagości w kalendarzu imprez. Mają też nadzieję, że w przyszłym roku grono zainteresowanych nim graczy znacznie się powiększy.